Witam bardzo serdecznie, z tej strony Olo. Chciałbym Wam zaprezentować Android CarPlay w systemie MMI 2G HIGH, który również występuje w innych modelach Audi. Jedyną zasadą jest to, że musi być wyjście AMI. Tutaj Wam pokażę. I telefon musi być podpięty pod kabel USB. Tak to wygląda. Już pokazywałem Androida CarPlaya w systemie 3G na moim kanale, ale 2G High'a również trzeba Wam pokazać, ponieważ bardzo ciekawe to jest. Udogodni Wam jazdę przede wszystkim. Mapy, Google, możemy mieć Janosika, możemy mieć YouTube Music, Spotify, naprawdę mamy kilka fajnych rzeczy. No po prostu według siebie, nie? Sobie to wszystko instalujemy. Mikrofon dodatkowy jest w panelu sufitowym Audi, ale po prostu no, nie będę mówił komendami do Google, bo nagrywam to telefonem i telefon też przełączy się na rozmowy, więc nie mogę tego zrobić, ale będę to pokazywał Wam za pomocą mikrofoniku, który tutaj jest na ekranie. Wszystko steruję za pomocą normalnie, oryginalnie z panelu MMI. Wam teraz pokażę, jak to działa. Puść Kizo Disney na Spotify.
Zrozumiałem, Kizo, Disney. Odtwarzam na Spotify.
No miał być Kizo Disney, no leci Król Balu. Nie wiem, dlaczego nie zrozumiał. No ale <laughs> możemy to powtórzyć. Puść Kizo Disney na Spotify.
Jasne, Kizo, Disney. Odtwarzam na Spotify.
No i proszę uprzejmie. Może za cicho albo coś, no. Albo zakłócenia, no też internet w moim rejonie nie jest akurat aż w tej dziurze, gdzie teraz siedzę, nie jest aż taki super. No ale działa. Jeśli gdzieś chcemy jechać, to też wygoda, nie trzeba nic zrobić. Oczywiście mówię, możemy to mówić komendami Google, ale nie mogę w tej chwili. Możemy mówić tak. Nawiguj mnie do Kołobrzegu.
Nawigacja do Kołobrzeg.
No i proszę uprzejmie, jedziemy. Jedziemy nad morze, pogoda się robi, więc możemy jechać. <laughs> Grilla zrobimy, no i wracamy. <laughs> No widzicie, internet trochę tu muli, no ale nie ma z tym problemu. Załaduję. <laughs> No, dobra. Druga rzecz, fajna opcja, no nie wiem, no, żeby się troszkę pośmiać, poprawi Wam humor, przykładowo.
Opowiedz jakiś kawał.
Może to cię rozbawi? Idzie Jasiu do bacy i mówi. Powiedzcie, chrząszcz brzmi w trzcinie. A baca na to. Chrobok burcy w trowie.
<laughs> No widzicie. Działa naprawdę to wyśmienicie. Menu już pokazywałem. Możemy naprawdę bawić się tym do woli. <laughs> Mamy radia internetowe, nawigację, muzykę, telefon tak samo. Możemy mówić, do kogo mamy zadzwonić. No ale po prostu no tutaj akurat telefon właściciela jest podpięty, więc <laughs> nie wiem, do kogo miałbym zadzwonić. Nie mam akurat dostępu do książki. No i oczywiście też nie chciałbym mieć. Myślę, że Wam to fajnie to pokazałem tak szybciutko. Mówię, no jest to system 2G HIGH. Tak jak to widzicie na żywo. Nawigacja, Spotify, wszystko leci. Więc cóż, miłego dnia Wam życzę. Jak zawsze dla Was Olo. Trzymajcie się. Hej, hej.